Witam serdecznie, Kalifornia, San Diego. Tutaj miejsce, gdzie jest bardzo dużo szkół i tutaj właśnie odbywają się różnego typu warsztaty, szkolenia, ćwiczenia, rozciągania, tego typu historie. Kiedy patrzyłem w tej chwili, jaki balet między innymi i córka tam trenuje te dziewczynki, mniejsze i większe, to na sam widok już mnie kości bolą, więc dzieją się niesamowite rzeczy. Ciekawe, cudowne, fantastycznie. Ludzie uśmiechnięci, radośni, witają, uśmiechają się, jadą samochodem, haj, znamy się, nie znamy, jakie to ma znaczenie. I to jest takie bardzo proste, nieskomplikowane, pamiętając oczywiście tą anegdotę o tym mędrcu, który jest u bram miasta i zjawia się u niego, u tego mędrca ktoś, kto pyta, hej, jacy tu ludzie mieszkają, potem zjawia się drugi, jacy ludzie mieszkają i tą historię na wielu nagraniach opowiedziałem, więc warto sobie na nią zdać sobie z niej sprawę, o może w ten sposób. Pięknie, cudownie. Samoloty, helikoptery, no bo tak jak mówiłem, San Diego, ta aglomeracja 6-milionowa, jakby nie patrzeć, to jest jedna z większych aglomeracji oprócz Las Vegas i Los Angeles. I oczywiście tutaj bardzo dużo stacjonuje tych ufortyfikowanych, tych mundurowych różnego typu jednostek, jakiś tam powiedzmy sobie, i z tego tytułu pewnie gdzieś tam fruwają, oglądają, zaglądają. Z ciekawostek oczywiście tak, że bardzo dużo tutaj oczywiście jest ucieczki od gotówki, a wejście jednak w tą sferę cyfrową, co się również u nas w kraju wyraźnie zjawia, a z drugiej strony zauważyliśmy, że u nas w kraju coraz więcej ludzi czuje, że to jest taka mocna podpucha, te wszystkie cudowne, że płacisz zegarkiem, płacisz smartfonem i tak dalej, kartą, że to niby jest wygodne, to nie do końca jest wygodne, to jest Kanada pokazała, jak dalece to wygląda, ale tutaj no, w większości płacą stechnizowane, to wszystko jest dosyć mocno, no tak mają i to trzeba zaakceptować, a czy również gotówka też jest w obiegu, co jest zdroworozsądkowe, jak wszędzie na całym świecie. A są takie planety, gdzie nie ma żadnych pieniędzy, żadnej gotówki, żadnych cyfrowych, dziwnych opłat i ludzie żyją szczęśliwie, radośnie. Także dążmy do takiej planety, aby ta planeta Ziemia była właśnie taką. Trzeba podnosić te wibracje, dawać to światło, dzielić się tym światłem. No i w konsekwencji spowodujemy taką wielką, potężną energię, która będzie jednym wielkim światłem, taką radością, miłością na planecie Ziemia. W Kalifornii też i w Lubaszu. Baw się dobrze, do miłego.